Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Dzisiaj 4 kwietnia 2021 roku, Niedziela Wielkanocna, tak, pierwszy dzień świąt wielkanocnych. Bardzo ważny dzień w życiu wszystkich tych, którzy właśnie dzięki zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa, także i my, którzy w Niego uwierzyliśmy, dostąpiliśmy tego zmartwychwstania tak samo, bo początek naszego zmartwychwstania właśnie dokonuje się w momencie naszego chrztu wodnego, podczas którego właśnie wyznajemy naszą wiarę i dlatego chciałbym właśnie z tego powodu zrobić to krótkie nagranie, żeby zdemaskować właśnie fałszywych nauczycieli. No, w tym momencie to jednego fałszywego nauczyciela, bo więcej takich po prostu nauczycieli niesprawiedliwości nie słyszałem, którzy by nauczali, że chrzest wodny jest po prostu zakazany w prawie Mojżesza, że chrzest wodny jest jakimś ośmieszaniem się ludzi wchodzących do wody, czyli po prostu nauki tego człowieka, o którym wszyscy raczej moi słuchacze wiedzą, o kim jest mowa, no ale jakby ktoś był nowy, oglądał to nagranie, więc chodzi oczywiście o kanał Chaja TV i Tomasza Łapińskiego. Tomasza Łapińskiego, który właśnie naucza, że chrzest dokonuje się poprzez Ducha Świętego. Może po kolei zaraz dojdziemy do tego, do tej pokrętnej jego fałszywej, diabelskiej manipulacji Słowem Bożym i po prostu no Boże, po prostu kłamstwa po prostu, które po prostu no, wychodzą z ust tego człowieka. Więc tak, zacznijmy sobie może od Ewangelii Łukasza i będziemy cały czas trzymać się tej samej Ewangelii Łukasza i wykażemy po prostu kłamstwa, których po prostu naucza Tomasz. Więc tak, w Ewangelii Łukasza, 3 rozdział, od wersetu 15 czytamy tak. Świadectwo Jana o Mesjaszu. <clears throat> Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. No i teraz na podstawie tego wersetu Tomasz Łapiński naucza, że prawdziwy chrzest Duchem Świętym to jest właśnie chrzest Słowem. I trzymając się tego wersetu, Tomasz naucza, że właśnie tak jak jest napisane, On będzie was chrzcił Duchem Świętym. Czyli, że wiadomo, chrzest Duchem Świętym jest ważniejszy od chrztu wodą, którą chrzcił Jan, prawda? Ja już robiłem nagranie na ten temat, że Jan Chrzciciel i Jezus Chrystus, dwóch świadków, jeśli chodzi o chrzest. I oczywiście Tomcio się trzyma wersetu Jana, to jest 6 rozdział z Ewangelii Jana i werset 63, zaraz go sobie tutaj znajdziemy, gdzie czytamy tak, gdzie Jezus mówi tak. Może przeczytam od 60 wersetu. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: to was gorszy, a gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem. I Jezus teraz mówi: <clears throat> to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. I na podstawie tego wersetu właśnie Tomasz naucza, że on ponoć dokonuje chrztu na ludziach poprzez właśnie to, co mówi, czyli poprzez tego, czego naucza na swoim kanale, prawda? Że tak naprawdę prawdziwy chrzest to jest chrzest słowem, według tego, co powiedział tutaj Jezus, tak?
I tak właśnie naucza, że na jego kanale oni, powiedzmy oni, on, może Sebastian, nie wiem kogo tam jeszcze ma na myśli, w ten sposób właśnie chrzczą tych, którzy go słuchają, że prawdziwy chrzest Duchem Świętym dokonuje się na podstawie po prostu nauczania i na podstawie mówienia przede wszystkim tego, co jest napisane w Biblii. Więc dlatego szybciutko zdemaskujemy sobie tą herezję, dlatego że trzymając się właśnie cały czas Ewangelii Łukasza, od której sobie zaczęliśmy, zobaczmy sobie, jakie piękne numery. Zobaczmy sobie do 7 rozdziału i wersetu 30, gdzie czytamy tak. Oczywiście Jezus tutaj mówi do faryzeuszy. I czytamy tak. Faryzeusze zaś i uczeni w prawie udaremnili zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Niego. Więc jak to się ma, wielki mandarynie, <clears throat> nauczycielu niesprawiedliwości i fałszywy proroku, że przecież faryzeusze i uczeni w piśmie, oni przecież jeśli mówili i nauczali, to nauczali słowem, prawda? Więc może cofnijmy się wcześniej, żeby tutaj słuchaczom bardziej rozjaśnić. I zacznijmy sobie od wersetu, kiedy Jezus mówi tak do tych tłumów, gdzie się zebrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ale coście wyszli zobaczyć? Proroka? I tu odnosi się Jezus do Jana Chrzciciela. Tak, mówię wam nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano. Oto posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Powiadam wam bowiem, między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana, lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. I teraz uwaga, według tej pokrętnej nauki, której naucza Tomasz, że chrzest wodny dokonuje się poprzez nauczanie, tutaj Jezus przecież w tym momencie naucza. I uwaga, mimo to, że Jezus w tym momencie mówi i naucza, w 7 rozdział Ewangelii Łukasza, werset 29 czytamy tak.
I cały lud, który go słuchał, czyli podczas Jezus Chrystus, kiedy mówił i chrzcił słowem, tak? I cały lud, który go słuchał, a nawet celnicy przyznawali słuszność Bogu, przyjmując chrzest Janowy. Wow! Trafiony, zatopiony. Chłopie, toniesz, tylko bąbelki pękają. Powiadam wam bowiem, mówi Jezus, między narodzonymi z niewiast nie ma większego od Jana, lecz najmniejszy w Królestwie Bożym większy jest niż on. I cały lud, który go słuchał, a nawet celnicy, przyznawali słuszność Bogu, przyjmując chrzest Janowy. Faryzeusze zaś uczeni w prawie udaremnili zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od Niego. I ty robisz to, masz to samo, udaremniasz właśnie ludziom zamiar względem Boga, zabraniając im chrztu wodnego, chrztu Janowego, twierdząc, że chrzest Janowy jest to jakiś prozelicki chrzest, którego nie ma w prawie mojżeszowym i którego ponoć Stwórca takiego nakazu w prawie Mojżesza nie nadał, żeby ludzie się chrzcili w H2O, prawda? Także widzisz, wychodząc od tego, co jest napisane w trzecim rozdziale Ewangelii Łukasza, prawda, może jeszcze raz przeczytam, od wersetu 15 czytamy tak. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. No i tu już nie będę się rozgadywał, 11 minut wystarczy. Kto jest w temacie, wie, o co chodzi, że chrzest wodny, tak jak w poprzednich nagraniach też pokazałem, tak samo i apostoł Paweł przyjął chrzest wodny i apostołowie, wiemy to z dziejów apostolskich, apostołowie przecież udzielali chrztu wodnego i nauczali. Nauczali, czyli chrzcili według twojej pokrętnej nauki słowem, życia, które jest duchem, przy którym to słowie towarzyszył właśnie chrzest Janowy, chrzest wodą. Dobrze, dziękuję za Waszą uwagę w tym nagraniu. Było to bardzo ważne, żeby właśnie w tym dniu, kiedy dotyczy dnia naszego zmartwychwstania, żeby nie dać się nabrać na te właśnie diabelskie, szatańskie, kłamliwe nauki Tomasza Łapińskiego, który po prostu udaremnia zamiar względem Boga, a zamiarem Boga jest, żeby wszyscy dostąpili zbawienia, prawda? Bóg chce, żeby jak najwięcej ludzi zostało zbawionych. Dziękuję za Waszą uwagę.